Kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem.
Po pierwsze dziękuję. Dziękuję jak co miesiąc. Dziękuję za to, że przyszliście tutaj. Dziękuję za to, że pamiętacie. Dziękuję za to, że macie nadzieję, że macie przekonanie, że przyjdzie dzień prawdy i że nie przyjdzie on sam, że o prawdę trzeba walczyć, że ona zwycięża.
Ale zwycięża wtedy, gdy są tacy, którzy potrafią o nią zabiegać. Wy jesteście właśnie tymi, którzy o nią zabiegają, którzy o jej wartości pamiętają, którzy pamiętają o tym, że nie da się zbudować dobrego życia społecznego, dobrej narodowej wspólnoty bez prawdy, że ona jest fundamentem naszej wolności, że jest fundamentem demokracji, że jest fundamentem Rzeczypospolitej, że ten, kto chce prawdę odrzucić, odrzuca wszystkie te wartości, wszystkie te instytucje. Odrzuca to wszystko, co wiąże się ze statusem obywatela. Obywatela, a nie poddanego. My chcemy być obywatelami Rzeczypospolitej. I dlatego chciałem powiedzieć także tu, w tym miejscu, że próżne są nadzieje tych, którzy sądzą, że przyjdzie dzień zapomnienia. Lokator tego pałacu, przed którym stoimy, powiedział dwa lata temu: emocje opadną. Nie, szanowni państwo, nie o emocje tutaj chodzi. Chodzi tutaj o najbardziej fundamentalne wartości. O to, czy właśnie jesteśmy obywatelami, czy mamy poczucie godności, godności narodowej, godności obywatelskiej, godności ludzkiej. I my, zmienia się sytuacja polityczna, gospodarcza, jakie kryzysy nam grożą, co musimy podejmować, żeby się im przeciwstawiać. O tych fundamentach nie zapominamy i nie zapomniemy. Że niezależnie od tego, że historia toczy się czasem w sposób zawiły, niespodziewany, że jak to się mówi, Pan Bóg pisze prosto po liniach krzywych. Ten dzień, który będzie naszym dniem, dniem prawdy, przyjdzie. Będzie mógł powiedzieć także w tym wymiarze indywidualnym. To jest mój dzień. Ja nie zapomniałem. Ja o prawdę zabiegałem. Ja o prawdę walczyłem. I ja zwyciężyłem. Dla siebie, ale przede wszystkim dla innych. Dla rodziny, dla lokalnej społeczności, dla narodu. Przyjdzie dzień tego zwycięstwa. Bądźmy pewni. I kiedy patrzę tutaj na was, patrzę na ten tłum, jestem właśnie tego pewien. I ta pewność, mam nadzieję, Będzie podtrzymana także za miesiąc, za pół roku, za rok, jeśli będzie trzeba, za parę lat. Ale z całą pewnością zwyciężymy. I ta wiara, ta nadzieja, ta pewność zwycięstwa musi nam towarzyszyć. I towarzyszy nam. Dziękuję.
Szanowni Państwo, odczytam teraz apel. Tak się składa, że są dzisiaj tutaj media z Rosji. Wysłuchajcie tego apelu. Prawie dwa i pół roku po smoleńskiej tragedii na nowo odżywa ból i żałoba rodzin ofiar katastrofy. Zaniechanie i tuszowanie śledztwa doprowadziły do tego, że po tak długim czasie trzeba dokonywać ekshumacji, by przeprowadzić najbardziej podstawowe badania, te, które są jeszcze możliwe. Z tego, co już się dowiedzieliśmy, widać, że barbarzyńskie porządki panujące w putinowskiej Rosji uniemożliwiały nie tylko śledztwo, ale często godne pochowanie zmarłych. Dziś nawet nie mamy pewności co do miejsc pochówków naszych przywódców. Za taki stan rzeczy odpowiada nie tylko totalitarna administracja Kremla, Kremla, ale także jej polscy pomagierzy. Wiele osób w naszym kraju chciało błyskawicznie zakończyć żałobę i zatrzeć pamięć o poległych. Pilnowano, by ludzki ból nie zamienił się w chęć dociekania prawdy. Chęć, która dla dzisiejszej władzy jest niszcząca. Mamy przez to poczucie nie tylko ogromnej straty, ale także ponownie jesteśmy upokarzani. Nie ma w nas ani nienawiści, ani chęci odwetu. Chcemy znać prawdę i chcemy sprawiedliwości. Te dwa, te dwa najbardziej podstawowe ludzkie dążenia dostaliśmy od Stwórcy i nikt nie może żądać, abyśmy się ich wyrzekli. Polacy potrafią wybaczyć i wybaczą, ale wtedy, gdy czyniący nam zło do tego wybaczenia będą gotowi. Wolna Rosja bez Putina i jego wszelkiej maści pomagierów jest w interesie zarówno narodu polskiego, jak i rosyjskiego. Kto wspiera Putina, krzywdzi Rosjan i Polaków. Dziękuję.
Proszę Państwa, chciałam też Państwa zaprosić na demonstrację siedemnastego września o godzinie osiemnastej pod ambasadą Rosji. Przejdziemy traktem królewskim do, do pomnika katyńskiego na Podwalu. Nasz marsz nie będzie antyrosyjski. Będziemy solidaryzować się z tymi Rosjanami, którzy chcą Rosji wolnej i demokratycznej, Rosji bez Putina. Zapraszam Państwa siedemnastego września w rocznicę sowieckiej napaści na Polskę o godzinie osiemnastej pod ambasadą Federacji Rosyjskiej przy ulicy Belwederskiej. Dziękuję bardzo.
Nasz apel pamięci to też ogromny wyraz hołdu dla tych, którzy zginęli, ale też i modlitwa. Bardzo proszę ojca Jerzego, który jest z nami tutaj zawsze przy krzyżu, aby tę modlitwę wspólną poprowadził.
I na pewno zwyciężymy, bo Chrystus powiedział o sobie: ja jestem prawdą, drogą i życiem. Kto jest z prawdy, słucha głosu mego. My głosu tego słuchamy i dlatego razem zwyciężymy. Ale przedtem trzeba, abyśmy jako naród i za siebie, i za innych, za tych, którzy znieważali Boga, którzy znieważali krzyż na tym miejscu, abyśmy przed błogosławieństwem poprzez pieśń yy, przeprosili. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie, od nagłego ognia i wojny, wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, Panie.